W sobotę dwudziestego drugiego listopada podczas meczu Bugu Wyszków z Wilgą Garwolin Justyna Garbarczyk, łamiąc regulamin Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, zorganizowała na trybunach konferencję prasową dotyczącą jej kandydowania na urząd burmistrza.
Jesteśmy w towarzystwie pani Justyny Garbarczyk, kandydatki na burmistrza. Chcemy naszą obecnością tutaj i rozmową z wami poruszyć temat, który zbulwersował w ostatnim okresie chyba większość mieszkańców i środowiska sportowego Wyszkowa, czyli sprawę stadionu. Stadion jaki jest, wiemy, murawy widzimy, bieżnie widzimy. Chcielibyśmy, żeby to wyglądało inaczej. Czy będzie tak, jeżeli wygra pan burmistrz Nowosielski i zechce wybudować obiecany kompleks sportowy? To trzeba się zastanowić, ponieważ tych obietnic było już bardzo dużo. Chciałabym, żeby teraz zabrała głos pani Justyna i powiedziała, co zrobi jako burmistrz.
Dziękuję. Przyszliśmy tutaj na prośbę kibiców, piłkarzy, osób, które poprosiły mnie o wsparcie, abym jako kandydatka na burmistrza Wyszkowa wspomogła ich w tym, aby nie likwidować stadionu w Wyszkowie w tym miejscu, w którym się znajduje. Otóż w naszym programie wyborczym Przymierza Samorządowego mamy punkt dotyczący ocalenia lokalizacji stadionu miejskiego i jego modernizacji. I to obiecujemy, że zrobimy wtedy, kiedy wygramy wybory i ja zostanę burmistrzem Wyszkowa. Obiecujemy to kibicom, obiecujemy to piłkarzom, obiecujemy to rodzicom dzieci, które ćwiczą i grają w piłkę nożną i wszystkim, całemu środowisku sportowemu. Nie przeniesiemy tego stadionu, ponieważ jest to historia ponad stu lat, kiedy ten stadion mieści się w tym miejscu, kiedy powinien się tu mieścić, powinien być tylko zmodernizowany. Proszę Państwa, nasza, nasz komitet wyborczy Przymierze Samorządowe nie tylko obiecuje to w kampanii wyborczej, ale możecie mieć pewność, że jeśli wygram wybory burmistrza Wyszkowa i kibice, i całe środowisko sportowe może się nie martwić tym, bo obiecuję pozostawienie lokalizacji tego stadionu, a nie przenosiny na obrzeża miasta, gdzie nawet rodzice dzieci będą miały daleko dowozić dzieci na treningi sportowe. Ale to, że ten stadion zostanie tu, w tym miejscu, zostanie zmodernizowany. Bardzo dziękuję za to, że zechcieliście mnie o to poprosić i mogę się tu z Państwem dzisiaj spotkać, ponieważ dostaję telefony, dostaję maile, dostaję nawet Telefony od osób, które są za granicą, a które są związane ze środowiskiem sportowym Wyszkowa, telefony od osób z innych opcji politycznych o to, żebym nie dopuściła do tego, aby ten stadion został przeniesiony. To chcę obiecać i to Państwu zapewniam, że kiedy wygram wybory burmistrza Wyszkowa, ten stadion zostanie w tym miejscu.
Dziękujemy.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękujemy.
To co? Życzymy, wygranej.
Życzymy Tak jest. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
A skąd, skąd pani wie, że stadion zostanie zlikwidowany?
A pan nie wie o tym?
Nie.
A, widzi pan, cały czas pan przebywał na sesjach i pan nie wie, tak?
No to niech pan powie w takim razie, na jakiej zasadzie. Czemu pani ucieka?
A, a dlaczego, dlaczego pan, pan
A dlaczego ma czekać na pana?
Chcieliśmy zadać pytanie, jesteśmy mediami.
kiedy Pan był na przedostatniej sesji, gdzie była prowadzona rozmowa między mną a burmistrzem.
pan media, panie, jakie pan media? Gonią pana wszędzie, pana pan media.
I co burmistrz powiedział?
No co pan powiedział?
No co burmistrz? Pan chce, żebym ja to panu powiedział, pan ma krótką pamięć. Przecież pan to nagrywał.
No to odwołajmy się do tego, co nagrano, ale gdzie było powiedziane?
No.
Gdzie konkretnie jest powiedziane?
Panie Janku, pan był na, uczestniczył na sesjach tych samych co i my i chyba pan nie słyszał tego, co się mówi.
No po co jest, po co jest taka- Wprowadzanie i manipulowanie ludźmi, ale po co?
Pan manipuluje, bo nigdy nie było powiedziane, że stadion będzie sprzedany i nie ma tego
Ale-
przepraszam.
zamiaru, a pan już głośno mówi, że stadion już, już jest sprzedany.
Jak nie będzie sprzedany? No jak Jak
Nie będzie.
Ale skąd pan ma taką
nie No to teraz żeście się obudzili, że nie będzie sprzedany.
Ale, panie Andrzeju, panie Andrzeju, że to będzie sprzedane.
Ja powiedziałem, że jest sprzedany, już nie powiedziałem.
Nikt nie powiedział, że będzie sprzedane.
Słuchajcie,
Wojtek,
Dobrze, o, i dobrze, to pan nagrywa, bo radni teraz mówią o tym, że on nie będzie sprzedany.
Ja
I ja się cieszę,
Ja dzięki, słuchaj, dzięki mnie.
ja się cieszę z tego, że publicznie mówicie, że nie będzie ten teren sprzedany.
Prawda, że istnieje ta piłka. Jak ja
Ale byłeś na ostatniej sesji, słyszałeś, co burmistrz powiedział, że w sprawie stadionu będzie referendum. Jakie sprzedany stadion? No ja
Słuchaj, z całym szacunkiem dla burmistrza, burmistrz tyle razy już mówił wiele rzeczy i
Informacja.
Jest, no to, to, to nie wiem, to
Przepraszam państwa.
Może będzie sprzedawany?
No właśnie, gdzie cię burmistrz zawiódł? W jakiej ci sytuacji? No, Targowice sprzedał. No chodziliście, no ale mówią, mówili, że Targowica sprzedana jest. Gdzie ta Targowica sprzedana jest?
Wojtek,
Bardzo bym prosił, ponieważ w, regula w regulaminie Związku Piłki Nożnej jest zabronione, regulamin wisi, żadna agitacja polityczna. Chciałbym tu wyraźnie powiedzieć, że my się nie opowiadamy i
To jest niepotrzebny.
Bardzo dobrze, zaraz poczekaj.
zapraszam. Ta dyskusja powinna...
Poczekaj, Darek, Darek, poczekaj. Dobrze, powiedzieliście publicznie, że nie będzie tak,
Nie będzie referendum w sprawie stadionu.
O. Ja uzyskałem to, co ten. Publicznie żeście powiedzieli, że nie będzie
Tak jest. To nawet na ostatniej sesji powiedział burmistrz o, do wszystkich, do prasy, wszędzie w prasie będzie napisane, że stadion, w referendum w sprawie stadionu będzie, żadnej decyzji nie ma odnośnie sprzedania stadionu, ani przeniesienia.
Po oświadczeniu kandydatki staraliśmy się zadać jej kilka pytań dotyczących stadionu. Niestety Justyna Garbarczyk wybrała inne wyjście. Po kilku minutach stadion opuściła, nie odpowiadając na żadne pytania. Mecz zakończył się wynikiem zero do dwóch. Wierni kibice drużyny pozostali na stadionie do ostatniego gwizdka.
I tu żadnej.